Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynam od miejsca, o którym mówiłem, gdzie zdobywamy, już to czytałem, misę objawień. Na środku przedmiot do zdobycia, cenny misa objawień, po to, abyśmy mogli z bossów, przekazując przedmioty po bossach, otrzymywać, kupować bronię, a także ekwipunek po tych bossach. Więc tu w tym miejscu trzeba tylko wyczyścić teren, tak żeby nam nie przeszkadzali chłopacy, i zdobyć misę objawień, a następnie udać się do naszego kupca, naszej bazie i tam mu przekazać tą misę objawień. To też zaraz pokażę, jak to wygląda.
Ah, a key to shadowed halls of the past. Their delights now yours to indulge in.
W tym momencie możemy już właśnie, tu mamy odpięty przedmiot, na razie tylko odpięty. Strzępek umbralu 20 mam na ten moment. Żeby mieć jej miecz, potrzebuję 40 i pomyślałem sobie, że Zdobędę te 40, żeby już gdzieś na wczesnym etapie mieć ten miecz. To nie jest jakiś tam najlepszy miecz w grze, ale jeden z lepszych, z tego co dowiedziałem się. Oczywiście każdy powie, że co ty stary, mój najlepszy to jest młot, najlepszy to jest sztylet i tak dalej. Ja wiem, że tak jest, że każdy ma jakąś tam swoją ulubioną broń i to jest tylko kwestia walki, tak samo jak nie ma najlepszej klasy, tak samo nie ma pewnie najlepszej broni. Bo jeden się będzie bił kijem, drugi się będzie bił młotem, toporem, trzeci z łuku strzelał, więc to już tak jest. Tu mam jeszcze te oczy, które można pozmieniać ewentualnie.
Chosen bearer of the lamp, with you I serve
W sklepie oczywiście ma dużo rzeczy do kupienia, ma też opcje, no właśnie te strzępki. Dość drogie to w sumie jest, więc lepiej to gdzieś pozbierać właśnie walcząc z kimś. Można też skasować poziom, czyli zresetować wszystkie punkty dotychczas wydane. Jak widzicie, po lewej stronie są moje punkty, które mam na ten moment. Ja tutaj trochę sobie nabiłem w tamtym miejscu, o którym pokazywałem w poprzednim odcinku, gdzie można.
until her embrace.
Dość szybko, to w godzinę, to na, nie wiem, 20 poziomów można podnieść do góry. Pasek zdrowia też, jak widzicie, znacząco większy, no bo dawałem witalność.
Our holy work continues, Lamp-Bearer.
A teraz, jako że będę zbierał na ten miecz piety, no to muszę podnieść z kolei blask, bo ten miecz można używać od 25 blasku na ten moment, przed ewentualnymi patchami, zmianami.
Let Orius's will be done.
I kolejne miejsce, o którym mówiłem, o którym zapomniałem ostatnio, znaczy nie wiedziałem, że tam jest, to zdobycie, to wygląda jak monstrancja, teraz nie pamiętam, jak to się nazywało, ale ulepszenia właśnie krzyża. Tutaj szybka wskazówka, jak tam dojść, jak to znaleźć i jak podnieść krzyż na drugi poziom.
Our holy work continues, Lamp-Bearer. Fellow sanctified vessel, may Orius's divine radiance flow through me and into you.
Krzyż na drugi poziom podniesiony. I teraz tak, lecimy dalej, zwiedzamy. I w międzyczasie odnalazłem, bo zginął mi, przy tych takich wędrówkach, podróżach zaginął mi ten kapłan.
While even the handling of such items is objectionable, all facets of this heterodoxy must be exposed.
Okazało się, że on gdzieś tam w innej części tego naszego miejsca spoczynku, jak to się tam nazywa, podniebnego spoczynku chyba tak.
This land is overflowing with to offer you little difficulty. Also, say nothing of they are already conflicted, troubling them further.
Most podniebnego spoczynku, o. Nie może być po prostu baza.
While even the handling of such items is objectionable, all facets of this heterodoxy must be.
W każdym razie jest tu nasz ten pan, który w tym miejscu oferuje nam też sprzedaż różnych rzeczy.
This land is overflowing to offer you also, they are already
Ma możliwości. To tylko jak zawsze trzeba mieć też walutę, a walutę można na razie póki co, póki tego jeszcze nie zmienili, bo pomyślałem zdobyć u tego takiego pana z naparstkiem na głowie, z kolcami, co pokazywałem. Myślę, że wystarczy, żeby go stamtąd skasowali, żeby go tam po prostu nie było i nikt już tam nie będzie mógł sobie tego tak szybko zdobywać. Ale zaraz pewnie znajdą w innym miejscu, gdzie można farmić doświadczenie. Wystarczy, żeby go zlikwidowali z tamtego miejsca, albo żeby na przykład ograniczyli mu opcję taką, że on biegnie, nie? Za nami, tylko że po prostu podchodzi, nie biegnie. Ogólnie nie biega, tylko wtedy pewnie w każdym miejscu gry, taki jakby się pojawił przeciwnik, to by nie biegał. No ale dobra, to zobaczymy. Tutaj mamy znowu nasze miejsce podniebnego spoczynku. No trochę wędruję, trochę poprzycinałem tych rzeczy, żeby posprawdzać. Aha, u tego pana nabiłem 9,5 tysiąca, żeby kupić klucz. Żeby kupić klucz. Czy to nie jest ten klucz? To jest ten klucz, który chyba poszukiwałem. Muszę to jeszcze sprawdzić. Ale dobra, to sprawdzę w kolejnym filmie zapewne. Żeby otworzyć te drzwi, które tam miałem. Właśnie tamte. Czytałem, słyszałem, że te drzwi to nie na ten moment, bo jesteśmy za słabi i tak dalej, ale stwierdziłem, że pójdę zobaczyć, co tam w ogóle jest. Zapewne przeciwnicy będą dużo silniejsi, mocniejsi i tak też jest, ale nie ma takiego wielkiego problemu, tylko że jak widać, no, trochę trzeba pomachać tym mieczem. Ten to jeszcze jest spoko, ja też jestem mocniejszy, ale ten z tarczą to już jest większy problem. Zresztą to jest taki jakby trochę Nie powiem, że mini boss, ale taki mocniejszy przeciwnik. Bo będę też w tym odcinku się z nim bił. I w sumie wędrowałem, wędrowałem, to tak nie do końca będzie może na filmie widać, ale nie w tej lokacji, tylko w drugą stronę, jak szedłem, żeby tą windę odblokować, to on ma klucz. On ma klucz potrzebny do tego prawdopodobnie, żeby uwolnić kowala. Właśnie, jeszcze jeden motyw. Miałem sprawdzić, czy w mojej bazie jest kowal już dostępny. Prawdopodobnie tak, bo uwolniłem go właśnie po walce z takim samym przeciwnikiem. On ma taką właśnie tarczę blasku chyba, dlatego jest taki mocny, bo jak już nie ma tej tarczy, to już słabszy jest trochę. No właśnie, ładuję sobie tą tarczę i ogólnie prawie wszystko zużyłem. Prawie mnie pokonał. Prawie. Za dużo też nie daje mi tej żywotności. No ale stwierdziłem, że dobra, czyli chyba jest trochę za wcześnie, żeby tutaj wędrować. Z tego trzeba wyciągnąć, tylko nie wiem, gdzie jest ten właśnie pędrak, czy jak to tam się nazywa, poczwarka. Gdzieś tam widać taką smugę za nim. To jest miejsce, w którym jest ta poczwarka. Chyba tam za płotem jest po prostu poczwarka, więc tutaj sobie mogę powalczyć. Za wcześnie. Może za wcześnie tutaj jest. Gdzieś tam na jakimś filmiku też jeszcze ktoś pisał, że uwaga, bo tutaj jest koniec, końcówka gry. Nie wiem, czy tak jest. Póki co idę tam, gdzie mogę. Ale skoro dali klucz, że można go kupić za 9,5 tysiąca, no to pewnie zakładali, że ktoś tutaj po prostu sobie przyjdzie wcześniej, nie? Tutaj nie można nic rozwalić. A myślałem, że można. Tego to trzeba zostawić, niech sobie dalej wędruje. Nie jest groźny. Tylko że chciałem właśnie to tutaj, jakby to nie zadziałało. Chyba nie do końca jeszcze rozumiem tą mechanikę, bo próbuję wyciągnąć tę poczwarę z niego, ale się jakoś nie daje. No i tu oczywiście ta ciekawość, żeby zobaczyć co dalej. No tam dalej następni przeciwnicy, więc ja już nie mam krzyża, żeby sobie zdrowie odnowić. Zaraz dostanę w głowę i tyle mnie widzieli i będę w umbralu. A w umbralu to już będzie słabo, więc nie ma co. Lepiej sobie tutaj odpocząć, odnowić krzyże i ewentualnie spróbować jeszcze raz. No ale dużo ścieżek jest, które jeszcze mogę poodkrywać, więc tamtą może później. To kolejne moje zwiedzanie tego Blighttown, tak to będę nazywał, a może dopiero Blighttown przede mną. I tu znajduję pierwszy mój amulet.
Tak jak mówię, trochę jest to takie poszarpane te filmiki, bo ta ciekawość, kiedy chcę dalej coś zwiedzać i potem nagle przypadkowo odkrywam coś. Albo na przykład wchodzisz i uruchamia się filmik, bo się okazuje, że w tym miejscu jest walka z bossem. Nie? A tutaj mam pierwszy amulet, który mogę w tym momencie użyć. Zawsze to dodatkowy przedmiot, który poprawia nam statystyki. No, a w tym miejscu właśnie jest kowal i tu na dole biłem się właśnie z panem z tarczą złotą, który dał mi klucz do tego kowala.
Damn sentinels and their damn bells. Mad bastards. Insult to Gerlinda's skills. Waste of her time. So, you're not another of these. That key. Hand it over. No one gets the better of Gerlinda for long. Finally. Make You don't count.
You make slave.
Doing an old Grauer a kindness. Aren't you a... <laughs> Doing an old Grauer a kind. <laughs>
Właściwie to chyba do pani kowal. Ona tu nadal jest, ale tak pomyślałem, że jak tu wrócę, to już będzie krata otwarta i tak też było. A ona już będzie u nas w naszym miejscu, miejsce podniebnego spoczynku, tak to się nazywa. No, nazwa jest, <laughs> powinna być jakaś jednowyrazowa. A tutaj, gdyby się ktoś zastanawiał, to jest to miejsce, windą tu zjeżdżamy. Na początku trzeba tą windę aktywować, a potem zjeżdżamy tu windą. I tędy jest właściwie przejście do kolejnego, też powiem, mini-bossa. Mini-bossa, bo nie ma żadnego filmu wstępu. I to jest mini-boss, którego podchodziłem do niego 3 razy chyba, albo 2. A to dlatego, że za pierwszym miałem właśnie mało zdrowia. To chyba teraz było pierwsze podejście. Ja tylko pokażę to właściwe podejście. No i dużo pomogło mi nałożenie na broń blasku, bo zadawałem dużo więcej obrażeń, to tak powiem, przed walką wszystko. I oczywiście może by łatwiej poszło, gdybym się skupił na tych... O i znowu, rozmowa tuż przed walką, więc to jest chyba jakaś taka poniekąd podpowiedź, że niedługo będzie walka z minibossem.
So, you're starting to butchers and madmen, the lot of them. And here, the one true restoring order to this Broke. Fuck it. Name's Damarose. And I'm wondering if a deer might have a It takes strength. A deer's got no time for the cut them down and take what they've got.
Kupiłem wszystko, co się dało, a tu mamy tego naszego mini bossa. Zbieram po cichutku wszystko, co trzeba. I dziewczyna ma ogary. I myślę, że lepiej by było, gdybym się zajął ogarami, ja ją tam gdzieś tylko mijał, a ja skupiłem się na niej. Ale obrażenia, jakie zadaję mieczem, to widać po prostu na załączonym obrazku, spore. I dość długo utrzymuje się ten nałożony efekt blasku na miecz. Więc to też jest takie zaskakujące, bo w innych grach soulsowych to nałożenie tak długo się nie trzymało. A tutaj prawie, patrzcie, tym mieczem prawie całe zdrowie schodzi. Nie interesuje się ogarami, interesuje się tylko panią. Żeby ją tu obejść, to jest też kwestia staminy. Myślę, że muszę jeszcze w statystykach trochę podbić staminy. I koniec. Boss zapomniany. Może za szybko, może za prosto. Ale cóż, z tego co gdzieś kiedyś czytałem, jest około 30 tutaj bossów, czyli mini bossów, pełnoprawnych bossów. Tu oczywiście znowu mógłbym zasadzić sadzonkę, ale oszczędzam. Cały czas zachowuję. Tu myślałem, że jest przejście. To nie jest przejście. Cały czas zachowuję sadzonkę. Znaczy zachowuję. Oszczędzam te sadzonki, tylko że, ale to tylko w sytuacjach, kiedy wiem, że niedaleko jest jakieś przejście, bo czy znaczy przejście, że łatwo będzie tutaj dotrzeć z tych szczątków, które odkryłem.
Ale może potem się okazać, że znajdę takiego bossa, gdzie będzie długa droga do niego. I wtedy też szczątki, ta sadzonka się wtedy przyda, żeby gdzieś tam po drodze ją zasadzić. Ktoś krytykował, ale właśnie to jest kwestia taka, że na przykład ktoś krytykował, że musi potem 3 minuty biec do bossa, ale może nie zauważył, że na ziemi gdzieś leżą kwiatki, na których można zasadzić sadzonkę. No i poszła już krytyka, że za długo się biegnie. Nie wiem, może faktycznie się biegnie 3 minuty, to by było słabe, ale na razie nie mam problemu z tym, że trzeba gdzieś długo biec do kogoś. Tu w każdym razie po tym bossie odkrywam kolejne miejsce, właśnie miejsce spoczynku i super. To będzie nasza kolejna eksploracja, ale ja w międzyczasie muszę jeszcze wrócić i sprawdzić te miejsca, o których mówiłem w poprzednich odcinkach, o których zapomniałem. Tam mam dwa miejsca jeszcze do sprawdzenia. To jest sytuacja, o której też mówiłem, gdzie można nabić. Stoisz w tym miejscu, nie ruszasz się. Dochodzisz do tego miejsca, tu się nie ruszasz, jestem w umbralu, już jestem na czerwono. Tam się pojawił ten Reaper, czy jak on się tam nazywa, i on po pewnym czasie po prostu ginie. To trzeba poczekać około 10 minut. Można się ruszać, nie ruszać, trzeba uważać, bo z prawej strony strzelają. On ginie, zostawia dużo żywotności po sobie i zostawia te strzępki umbralu, które są potrzebne do tego, żeby na przykład zdobyć miecz piety. Ja w tym miejscu nabiłem 40, zdobyłem 40 strzępków piety, aby zdobyć miecz piety. Podbiłem też poziom, no patrzcie, ile mam tam, 10 tysięcy, 10 tysięcy na ten moment żywotności i jeszcze 5 tych strzępków. Teraz trzeba wrócić tylko do domu, że tak powiem, i zachować to wszystko, bo można się tutaj cofnąć i można tu stać, żeby pojawił się znowu ten Reaper i tam on znowu zginie, tylko że teoretycznie stoisz w tym miejscu, możesz stać przez godzinę, przez 2 godziny i będzie się nabijał. Jest też tak, że z każdym poziomem, wzrostem twojego poziomu dłużej się na to czeka. Tak zauważyłem. I potem już stwierdziłem, że dobra, już nie będę czekał, szkoda czasu, lepiej to nabić po prostu w grze. Kupuję oczywiście miecz piety, muszę podbić jeszcze blask do 25, żeby móc w pełni go używać. Kupię też pewnie ten czar za 10, żeby sprawdzić, to jest czar tych takich latających aniołów, których ona przywoływała podczas walki. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło w praniu, czy będzie to pomocne, czy ten miecz będzie super lepszy od tego, którego teraz mam. Na pewno muszę jeszcze zbadać kowala, muszę zbadać te właśnie miejsca, o których mówiłem w poprzednich odcinkach, o których zapomniałem.
Te drzwi, które teoretycznie mogę teraz otworzyć, tak myślę, ale tam było też jeszcze jedno miejsce, którego nie zbadałem. Tu już z mieczem Pieta, już podniesiony, ale tu chciałem pokazać, że w tym miejscu, tu też za późno się zorientowałem, tam na dole jest klucz. Ten klucz, który niektóre drzwi nas blokują. To jest klucz podniebnego spoczynku, chyba tak to się nazywa. Dzięki temu, że mam ten klucz tam na dole zdobyty, mogę otworzyć tutaj te drzwi i przejść do No, klucz podniebnego spoczynku. I tu przychodzę do naszego kapłana, więc to jest taki jego pewnego rodzaju skrót. Muszę sprawdzić, czy to faktycznie jeszcze tak działa, więc sporo tych skrótów jest. Fajnie, bo znalazłem w końcu ten klucz. No, nie fajnie, że nie udało mi się tego akurat nagrać, bo byłem zaskoczony, że odnalazłem to. No, tak jak mówię, gdzieś tam odpalam sobie tą grę i szukam, poszukuję, próbuję coś znaleźć, nagle się okazuje, że znalezione.
You serve a higher purpose, Crusader.
U księdza kupuję oczywiście czary, bo blask już mam na tyle rozwinięty, 26 blasku, że mogę kupić więcej czarów i je używać, tak jak tamten gracz zaczął we mnie strzelać właśnie chyba tym. Także jestem już bardziej magikiem, znaczy nie bardziej, tylko jestem również magikiem, gościem, który może rzucać czary. Idę w białą magię, bo jest jeszcze piekło, czyli taka czerwona magia, pewnie bardziej ogień i tak dalej, jeżeli chodzi o atak, a tutaj to chyba bardziej chodzi o leczenie, chociaż no, blask to też właśnie taki atak tym blaskiem.
To strive in darkness or light.
Zobaczymy, czy miecz Pieta będzie lepszy niż ten poprzedni mój miecz. Chciałem jeszcze sprawdzić, jak to wygląda, ale zaatakował mnie gość. Zaatakował mnie moja rozpaczliwa próba ratowania się i tyle. Nie udało mi się już wejść na górę. Pach, umbral. Wracam do tego. Do szczątków na szybko. Chociaż mógłbym tam spróbować walczyć. No i tyle. Tyle w tym odcinku. Oczywiście słyszymy się w kolejnym.